Witajcie, moi kochani. Jest 23 grudnia. Robię wyprawę z synem. Dzisiaj do lasu zrobiłem. Pozdrawiam was wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich.
Wszystkich zbieraczy poroży, wędkarzy i ludzi lasów. Mieliśmy fajne ujęcie, znaczy wyszliśmy na jelenie prosto, na całe stado, ale uciekły właśnie tutaj. Tam prosto ten las uciekły, tutaj na tej łące byli. No nie udało się nagrać, no wyczuły nas. A szliśmy to tamtą drogą, tak przy lesie. I tu stały tak właśnie tak przed tą górą tam. I pobiegły do lasu. No to ładna chmara, ale nie zdążyliśmy nic nagrać. Ale mówię, przyjechałem z pracy, mówię i robię synem wyprawę, mówię, żeby... Mówię, a może akurat coś się uda nagrać. No i mało brakowało. No piękne, piękne, duże stado było. Łań, no i sporo jeleni było też. I ładnych byków. Ale mówię, no zobaczcie sami, no tereny są przepiękne. I tu właśnie w tamtym 2 lata temu, to właśnie tutaj w tych lasach znalazłem te wszystkie prawie poroża. No większość. No tu właśnie, o tak, o te lasy, o tutaj, z tej łąki. One się ciągną tam, het daleko. I tam w środku właśnie bagna są. Praktycznie w koło. Tak dużo bagien jest i to wszystko właśnie tu znalazłem. No i w tym roku też się kręcę, widzę, ale no pierwszą wyprawę robię dopiero w tym roku. Byłem w pracy. Nie wiem, po nowym roku czy tam pojadę. Na razie nie myślę tym. Bo ja się cieszę, że znowu mogę nagrać film, chociaż no mówię, no chociaż tereny wam pokażę ładne, nie? No mówię, tylko szkoda, że nie udało się tej chmary nagrać. Naprawdę. Ładne byki były, ładne okazy. No nic, tam jeszcze raz mówię, was pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia i wspierajcie mój kanał. Bo długie przerwy robię, bo mówię, to pracę mam jaką mam, mówię, no ciężko mi, żeby pogodzić to pracę i z tymi, i te filmy nagrywać, bo nie mam czasu na to. No ale mówię, co przyjadę zaraz, to zaraz wyprawę robię i czy na ryby, czy na grzyby, czy o tak jak teraz z zarzutami chodzę. W ogóle zobaczyć, czy jelenie się kręcą w tych miejscach, co zawsze są. No i widać, że są. Bo i tam wcześniej widziałem w jednym lesie też takie nieduże stado, no i tu było większe. No nic, trzymajcie się, pozdrawiam was wszystkich jeszcze raz i Dużo, dużo rzutów Wam życzę w 2023. Żebyście podnosili. No i przy okazji ja. No, to do zobaczenia.